A Jezus! Przemek, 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 Przemek!
Raszują, Adrian, blisko są.
Przebieg, przebieg. Synek. Synek, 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 kurwa.
Oj, mogłeś palić po prostu.
Synek na respie, na respie.
O, long, ostatni long.
Długa, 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 długa.
Jak long?
Synek jest kurwa...
Przy respie jest.
Nie, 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 na długiej był.
Nie, no dobra, już za- zabity na respie.
Nie wiedziałem, że oni wyszli z środek.
<laughs> Nie rozumiem go zbyt często.
To się kurwa orientuj.
<laughs>
<laughs>
Jest tam?
No nie, smok.
Kiedyś był.
Smokę był.
Jak coś ojciec masz A W P po mnie, nie?
Nie, o. Znaczy dziękuję za informację.
Tak, ty po mnie.
Pojebało mi się. Ale dostanę zaraz pizdę. trzy, dwa, jeden. No wychyl się.
Jakie emocje, kurwa.
No wychyl się, no. Też mam mordę w ekranie. Bliżej nie mogę.
Dajcie sekund, panowie. Jak coś, to spierdalajcie na czas gryć.
Pojebany?
dziesięć.
On w te pięć sekund dwóch zabije.
No właśnie tak sądzę, że taki kurwa masz sprytny plan.
Albo żadnego. Jeszcze nie.
Y, sorry, bo jak rzuciłem w... na, skrzyż... na tego zygzoka,
Ojciec kupić ci?
Nie, dziadek.
Nie, dobra.
Zostaw emeryturę.
to mi wyszli.
Dobra. Jest okej.
No.
Smoke? Awkę ma.
Nie wierzę, kurwa, że mnie przeskanował.
Mhm. Chyba cię raszował ojciec. No jednak nie.
O Jezu, ten pomarańczowy jak zjebał.
Trzy na serce.
Ty na stairs.
Strzelał do nich, kurwa, i ani razu go nie obraził nawet z P dziewięćdziesiąt, nie?
Na, y, hodowa Cage.
Nie patrzę, nie patrzę. Przez chwilę tylko. Już patrzę. Już patrzę. Przebieg jeden, obity. Zajebać go.
Jo jebe.
Znowu nie patrzę, znowu nie patrzę.
Patrzę, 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 patrzę.
Patrz longa, patrz longa.
Na długiej jest.
Awka podchodzi
Po prawo. Po lewo.
Cykło, cykło.
u...
Kto cykło?
Awka tu jest cały czas.
Po którego?
Dwóch jest na długiej. Jeden, jeden lewo, drugi prawo.
Patrzcie sobie długą, patrzcie sobie długą.
Dobra, po prawo padł. Po lewo został.
Podchodzi awka u mnie. Minus, minus pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt.
Zygzak, zygzak. Wszedł na krótką.
Kurwa mać.
Brawo.
He,
Brawo
A, biorę apkę.
łatwo.
ojciec, brawo synek.
Biorę apkę.
Synek jest
Ale to są...
Bierz.
kurwa nie do zajebania dzisiaj.
To ja mu, ja mu zajebę no. Zaraz.
<laughs>
<laughs>
Dajcie mi kałachę.
Pasek już...
Kałachę potrzebuję szybko.
Synek, kałachę dla mama.
Dziękuję.
Mama, mama dla mama. Ej. Czekaj, dobra.
Unluka cztery. Ale widać, że gra, gramy najmocniejszym składem, W I nie ma.
Wychyl cały. O, nie widzieli mnie. Kurwa, jeszcze dziewięćdziesiąt trzy. Granat na dalekie okna.
Kurwa, polecia, rzuciłem. Tam daleko i nie, nie wpadł.
Jest git. Jeden ma siedem H P. O, jeszcze jeden siedemdziesiąt.
To kurwa, akurat jak ja tutaj wlazłem gówniano, że nie mogę wyjść, no. Nie patrzę.
Ojciec nie patrzy.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
Synek ma granata. Synek, dawaj tego, co ma siedem H P.
Dobra, ja widzę.
O Jezus, zanim ty wybierzesz wybuchający.
Uważaj. O.
Zajebałem się w akcji, kurwa.
<laughs> Teraz jest smok, wychyl se i rzuć.
Przeładowuję. Już nie, już nie ma.
O, teraz się smok skończył. Widzisz, kurwa?
Bo ja tak klikam, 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 klikam tu czwórkę i tak przero- przerobiłem trzecie okrążenie i nie mogłem.
<laughs> Za szybki, za dobry dzisiaj jesteś.
Zaraz ciebie na kotlety przerobię. No kurwa, no.
Ojciec, no jaki ty jesteś agresywny dzisiaj, no.
Wiem.